Ja jestem Frostymis i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale z Minecraft Truskawkowa Masakra. Tak, dzisiaj yy, widzicie, że jestem w, w ironowej zbroi. Możecie zapytać mnie czemu, czekajcie, tylko ja coś sprawdzę tak na szybko jeszcze. Dobra. Możecie zapytać mnie w sumie czemu. Yy, temu, że... Zobaczmy, czy ten typek... Czekajcie, bo mi trochę przyladzyło, jestem ciekawy, czy to jest wina mojego neta, czy... Nie, dobra. A i tak coś jeszcze zrobię. E, temu, że taki jeden typek, mądry, Husiek, Husiek dziewięćdziesiąt sześć, nie wiem, czy kojarzycie, yy, zabrał mi konia. Poszedłem na poszukiwania tego konia, prestiżowo. Oczywiście koń się, odna- koń się odnalazł, bo Husiek dziewięćdziesiąt sześć mi tego konia by wrzucił dzisiaj do dziury, kurde, tam se pływał koń, kurde, tam gdzie jest to coś. Dobra, no a to już pomijając to. Wrzucił mi tego konia. Nie wiadomo gdzie. Podbudował się piecem hutniczym, to dzięki za hutniczy. Wrzucił tego konia nie wiadomo gdzie, nie wiadomo skąd, nie wiadomo po co, nie wiadomo dlaczego. Do wody. Ryszard żyje. Więc koksak dla mnie. No ale powiedzcie, kurde, co za mądry człowiek. Idę sobie na poszukiwania e, konia. Bo myślałem, że koń już się spalił, bo pisał, że ma, macie dziesięć sekund, aby, go, e, aby po niego przyjść, inaczej koń leci w ogień. No to ja tam poszedłem na poszukiwania, mówię, może mi się uda jakoś Ryszarda uratować. Patrzę, strefa radiacji. Nie miałem płynu Lugola, wbiłem w strefę radiacji, zginąłem. Yy, tak, yy, pozdro dla tych ludzi, yy, więc dzięki za zginięcie, koks. Więc na dzisiejszym odcineczku przebudujemy sobie dzisiaj tam trochę domek. Yy, naprawimy to, co zniszczyłem. Znaczy się Husiek zniszczył, bo on tutaj T N T, kurde, wysadził. Aby się dostać jakoś do żółwi. No i przebudujemy ten domek. Tylko teraz mam problem, jak to zrobić, bo urósł mi akurat tutaj mutant. Więc muszę tego mutanta najpierw ściąć. Siup, siup, siup. E, przepraszam, że jakby troszkę są odcinki zrobione inaczej, bo dokładnie normalnie to by się miał pojawić dzisiaj odcinek, jak kończę restaurację. Już takie, wiecie, wykończenie w środku i ogólnie. Ale ja mądry nagrałem go bez dźwięku i dlatego się nie pojawił. No a więc tak, więc z góry przepraszam. Nie martwcie się, w sobotę prawdopodobnie będzie poradnik, bo już mam nad pomysł, ale nie wiem tylko czy w tą, czy w tą, czy w następnym.
I napiszcie w komentarzach też, jak, czy wam się podoba bardziej takie dynamiczne prowadzenie odcinka, tak jak teraz jest, czyli bardziej żywe. Że wiecie, na przykład częściej trochę mówię tr- trochę głośniej albo coś, bardziej emocjonalnie na przykład. Czy bardziej wam się podoba takie spokojne mówienie, nagrywanie. I napiszcie to w komentarzach, bardzo chętnie sobie poczytam komentarze. I tak, yy, polecam wam zostawić subika na moim kanale, bo aktualnie ja i Ziomson trzynaście mamy wojnę subów. Yy, tak, więc polecam zostawić suba. Wesprzyjcie mnie. Bo Ziomson trzynaście ogólnie chciał sobie zrobić ze mną dramę, ale za to, że nie zrobił, to ja wymyśliłem pomysł, że zrobię wojnę subów, więc Ziomson wyzywam cię na wojnę subików, bo on jeszcze o tym nic nie wie. Ciekawe, czy obejrzy ten odcinek. Więc możecie zostawić teraz subika, tak jak pokazuje się tutaj na ekranie. Oczywiście, wiecie, z dzwoneczkiem, aby nie, nie ominęły was wszystkie nowe filmy. I ten przycisk, który macie tam na dole, na dole, yy, koło łapek w, pod łapkami w górę, o ile dobrze pamiętam. Musi, jest u was czerw- jeżeli jest u was czerwony, to bardzo źle. Musi stać się u was szary. I obok taki dzwoneczek też musi być zaznaczony na szaro. To wtedy dołączycie do prestiżowego teamu, naj, najlepszego na polskim YouTubie oczywiście, czyli Śnieżynek Frostymisia. Napiszcie mi też w komentarzach, co sądzicie o tym, abym zrobił serwer na Discordzie dla was. I tak jak już mówiłem to tysiąc razy, powtórzę to jeszcze jeden tysięczny raz. Zachęcam was do wbicia na mojego Twitcha, zostawienia followa, bo w wakacje albo w dni wolne, ale to nie będą takie dni wolne typu sobota. Na przykład, nie wiem, jak będzie, mia- będzie, będę miał dzień wolny, będzie pojawiał się live na moim Twitchu, no ale będzie się pojawiał po prostu. Yy, więc tak. I napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o koronawirusie, też sobie chętnie poczytam. Jak dla mnie to jest po prostu głupota, bo ludzie za bardzo panikują i się tym za bardzo przejmują. Ja mam na to bardzo dobre lekarstwo. Wyłączyć internet, wyłączyć nie internet, tylko prąd. Wtedy ludzie się uspokoją, bo nie, będzie, nie będą nic w telewizjach mówili o tym koronawirusie i tym podobne. No, więc jak dla mnie to jest bardzo dobre lekarstwo iks de. Zastanawiam się, czy na, jak zacznę, jak nie, nagrywam, to nie wyłączyć czatu. Nie wiem. Jeżeli słyszycie szczekanie psów, co jest bardzo niemożliwe, ale wiecie, jeżeli mój mikrofon jest taki, że ma dobrą mega czułość, możecie usłyszeć szczekanie psów, to nie moje psy, tylko u mojego sąsiada. Więc koks.
Czekajcie, jak to przebudować ten domek? Tak bym to gdzieś pociągnął dotąd. I siup. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, teraz gdzieś dotąd. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. I takie jakby tutaj wyciągnięcie malutkie. Zrobimy raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. I yy, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Więc tak, najpierw to połączymy w sumie wszystko. Wejście zastanawiam się, czy nie stanie go tutaj, bo tu będzie jakby w takim troszkę lepszym miejscu to wejście. <clears throat> Tak mi się przynajmniej wydaje, że tutaj będzie spoczko miejsce na wejście. Niż tu. Nie żartujcie, że jestem taki słaby i nie umiem liczyć. No, jestem taki słaby i nie umiem liczyć. Eee, Koks. Po prostu ustawię sobie pochodnię w łapkę i tak mi nie będzie świeciła, no ale... Cztery. To dobrze jest? Dobrze jest. Raz, dwa, trzy. O, tu szkielety nielegalne. Słyszę tu gdzieś zombie villagera. Nie wiem, gdzie on jest. No. I zostawcie łapkę w górę pod filmem. Nie wiem, czy już to mówiłem. Wolę powiedzieć drugi raz. No. I napiszcie też w komentarzach, jak, czy chcecie może jakieś filmy typu Q and A albo coś, więc piszcie w komentarzach. Yy, Będę chętnie odpowiadał na wasze pytanka, więc możecie napisać w komentarzach pytanka, jak jakieś macie o, o, oczywiście, to sobie podpowiadam na wasze pytania. Teraz by się przydało pójść pod restaurację po rusztowanie. Mam rusztowanie tu jakieś? No nie mam, muszę iść do domku, naprawdę. A jako że ja jestem biedny, nie chcę i nie mam diaksów, więc jak ktoś dołączy na ten serwer, będzie chciał mi trochę wspomóc z diaksami, no to z góry przy... Ryszard, kurde, co ty robisz na skrzynkach? Dobra, nie wnikajcie, co ten koń robi na skrzynkach. Też nie, nie, nie wnikam. Kurde, nie mam rusztowań już, naprawdę.
Ryszard! Ty to musisz stąd zejść, bo mnie zaraz zabijesz. <gasps> Diaks! Ale jeden. Koks. Nie pytajcie, czemu Ryszard jest w podziemiach. Ci, co słuchają od początku i, do, i dobrze, i porządnie słuchają i nie, nie zajmują się czymś innym, no to będziecie wiedzieli, czemu Ryszard jest w podziemiach. Czekajcie, może ja zrobię domek z kwarcu. To jest dobry pomysł. O Boże, słyszę te fantomy, naprawdę. Mało tego kwarcu trochę, ale dobra. <clears throat> X D. Typka skikowali za flya. Dla mnie to jest trochę głupie, że kikują za flya, ale dobra. <clears throat> Bo czasami to są takie błędy po prostu na serwerze, że pokazuje wam, że lata się, a tak naprawdę się nie lata. Po prostu ciągle skaczecie i dlatego. I nie piszcie mi w komentarzach podaj I P, bo nawet jak ja, ja bym teraz mógł odpalić, kurde, I P pokazać wam, a i tak nie dołączycie i tak, bo musicie być na whiteliście, więc i tak wam to nic nie da. Więc nie rozumiem po co. No kurde, gdzie są te rusztowania? No tak, przecież ja wziąłem wszystkie i mnie zabili tam. Cheaterzy dobrze piszą na czacie. Napiszę, że mogą pozdrowić i ty. Może dostaniecie od kogoś pozdrowionka. O, widzicie? No widzicie, pozdro ty macie, kurde. Więc jak... A teraz jak ktoś dotrwał do tego momentu, napiszcie w komentarzach rusztowanie. Dobra, wezmę dirta i zrobię sobie z dirta rusztowanie. A jeżeli ty jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, no to natychmiastowo to musisz zmienić. Klikając w taki fajny czerwony przycisk. Zaznaczając dzwoneczek, wtedy nie ominą cię powiadomienia o żadnych filmach. To będziesz dostał powiadomienia o każdym filmie, jaki jest. No i wiesz, jeżeli byś chciał dostać powiadomienia również o live'ach, no to musisz zostawić followka na Twitchu.
Okej. Wiecie, lecimy teraz po tysiąc subów. Później lecimy po sto tysięcy. Później po pół miliona, milion i tak dalej. Kurde. Nie wiem, czy już mówiłem, aby dołączyć do najlepszego teamu na polskim YouTubie, musicie kliknąć przycisk subskrybuj, zaznaczyć dzwoneczek, zostawić łapkę w górę i dołączycie wtedy do najlepszego teamu na polskim YouTubie, czyli Śnieżynek Frostymisia. Polecam! Najlepszy team. No już widzę te komentarze Ziomsona trzynaście, o Boże, ruskie promo. O Boże, i już widzę te komentarze. Ziomson trzynaście, kurde, wbija e, taki Ziomson trzynaście wam pod film i pisze: o Boże, ja ci powiedziałem o tym youtuberze, o Boże i tym podobne. O Boże, nie zesraj się. No, wiecie, Ziomson trzynaście to jest taki typ człowieka, który lubi wkurzać ludzi. Więc wiecie. Okej. W ogóle sprawdzę, ile ten odcineczek ma już minut. A, dopiero trzynaście. U was to będzie trochę więcej, bo oczywiście trzeba dać intro i tym podobne. <coughs> Możecie w sumie ocenić kształt tego domku w komentarzach, yy, no. Napisać, czy coś zmienić, czy coś. A jakby ktoś chciał ze mną zagrać w Minecrafta albo coś, albo wystąpić gościnnie na odcineczku, to możecie napisać w komentarzach, to mogę zrobić konkurs specjalnie dla was, abyście wystąpili. Wiecie, gościnne wystąpienie u mnie na odcineczku. Konkursik może wlecieć, tylko musicie napisać w komentarzach, czy chcecie taki konkursik. Bo jeżeli chcecie, no to zastanowię się nad tym, ale prawdopodobnie zrobię. Aha. To widzę, że jakiś prezencik, kurde. Co kolega dla mnie ma? O, dziękuję.
Więc pozdrawiam tutaj kolegę. Czekajcie, zobaczymy jego nick. Zobaczmy. Kozak. Pozdrawiam kozaczka. Dał mi płyn Lugola. Więc jest tutaj koksem. E, już tutaj oczywiście Frostymis. Tutaj oczywiście promo musi być, kurde, i nie no żartuję. Typek się mnie pyta, jaki kanał, to piszę ogółem. Dobra. Tutaj sobie zniszczymy to, bo to mi się tak średnio w sumie podobało. To nie ja budowałem domek. Więc wszelkie zażalenia nie do mnie. Typek, kurde, prosi o pomoc. Skąd, skoro i tak wie o tym, że i tak ja mu nie pomogę, bo na tym serwerze nie ma nikogo takiego, kto, kto pomaga. No i są tacy ludzie, jak na, <clears throat> jak na przykład, nie wiem, yy, Lolusek, on bardzo często mi pomagał, albo yy, Mix Uno. Akurat trochę zdradził mnie i moją restaurację, no bo na live Lukisia, założyciela serwera. Pokazał, kurde, rzecz, której miał nikomu nie pokazywać. No oczywiście on pokazał ją dla beki, więc jestem teraz na niego wkurzony, ale wcześniej był pomocny. Okej, jak na razie mi się podoba ten domek. Za chwilę mi pewnie się narzędzia skończą. Okej, teraz tak, to trzeba rozciumkać. <clears throat> No i trzeba zrobić tutaj podłogę. Też jakąś taką spoczko podłogę. Chyba to będzie taki dosyć dłuższy odcinek. Nie wiem, zaraz obczaję, ile on ma minut jeszcze raz, czekajcie. No aktualnie ma już osiemnaście minut, to wykopiemy podłogę i będziemy kończyć chyba. Wiecie? No, wykopiemy podłogę, będziemy kończyć. I napiszcie mi też w komentarzach, czy wolicie takie krótsze odcinki, czy dłuższe. Wiecie, dla mnie to nie ma żadnego problemu, czy wolicie odcinek, kurde, za piętnaście minut albo z dziesięć, czy kurde wolicie odcinek, nie wiem, dwudziestominutowy albo trzydzieści.
Dla mnie to jest żaden problem nagrywanie, bo wiecie, więcej zrobię na takim odcinku. Proszę nie przeklinać, no halo! Dobra, yy, więc tak, tutaj będziemy już kończyć odcineczek. Ten typek, który jest koło mnie, będzie na odcineczku. Czekajcie, pozdrów it. Ozdrów it. Miał być pozdrów. Dobra, więc dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia. Narka.
D O double G.